Po 3 miesiącach kwarantanny na Filipinach nadszedł czas, by załatwić sprawy wizowe związane z pobytem w tym kraju. 90 dni spędzonych w Port Barton na wyspie Palawan to po części praca nad vlogami z Afryki, a po części po prostu wakacje i korzystanie z uroków życia w nadmorskiej miejscowości na tyle, na ile pozwalała na to kwarantanna. Przede wszystkim jednak był to wspaniały czas, którego na pewno nie zapomnimy, o czym świadczyć może fakt, że nie do końca chce nam się wyjeżdżać z Port Barton.
To są nasze rzeczy, dlatego że opuszczamy na chwilę Port Barton. I co ciekawe, jedziemy tam samochodem, który wypożyczamy od naszego gospodarza. I powiem wam, że gdy przyjechaliśmy tu w nocy, w połowie marca z Ulą i z Ignalin, to w życiu byśmy się nie domyślili, że wyjedziemy stąd samochodem w połowie czerwca. Po raz pierwszy prowadzę samochód w Azji. Automacik, także wszystko na luzie. I też po raz pierwszy mijamy to miejsce. To jest terminal autobusowy, busowy właściwie w Port Barton. I nie byliśmy jeszcze po drugiej stronie. Jedziemy do Puerto Princesa, czyli tak jakby stolicy Palawanu. Podróż ma trwać około 2,5 godzin. Spójrzcie na tę roślinność, jakie drzewa wysokie. Jak to jest pięknie. Tylko że słońca brakuje. Wyjechaliśmy w sumie niedaleko z Port Barton, jeszcze nie dojechaliśmy do najbliższej miejscowości Roxas. Po drodze praktycznie nic nie było, jakieś pojedyncze domki. Jest deszczowo, także nie nagrywam za dużo. Mieliśmy checkpoint jeden. Poprosili nas o wpisanie się do zeszytu, imię, nazwisko i dokąd jedziemy i to wszystko. No i dobra, dojechaliśmy do miejscowości Roxas, która jest takim skrzyżowaniem i w prawo będziemy jechać do Puerto Princesa. Tylko jak tu w prawo pojechać? Pewnie to objechać.
Cuidado que vienen carros rojos.
A teraz już prosto do Puerto Princesa. Zatrzymałem się na chwilę, żeby pokazać wam ten widok. Co ciekawe, nie mamy tu zasięgu, nie wiem dlaczego. Ale spójrzcie na ten widoczek. Na zbliżeniu tak to wygląda. Wydaje mi się, że są to pola ryżowe, ale słabo się na tym znam. Na pewno ludzie pracują tam przy pomocy wołów, krów. W sumie nie wiem, no krowowate jakieś. A tak wygląda to pole z bliska. Zatrzymaliśmy się tu na chwilę, bo jest taki widok, że muszę go wam pokazać. Na początek pokażę trycykla, który właśnie przejeżdża. Klasyczek. A spójrzcie na to. Idę bliżej.
Wyobrażam sobie to w pełnym słońcu, jak to musi wyglądać. Dżungla po horyzont i tam daleko morze z chmurami. I z drona pewnie pięknie to wygląda, ale nie będę latał, jak jest mocny wiatr. Jedziemy jakimś mostem teraz. Piękny jest Palawan. Może go poznamy, jak starczy czasu. Zatrzymaliśmy się w jeszcze jednym miejscu, bo chcę wam pokazać, jaki tu widok jest. I w sumie jak tak jeździmy teraz po tym Palawanie, to zrozumieliśmy, że to jest chyba najlepsze miejsce na kwarantannę. Zieleń, jaka tutaj jest na tej wyspie, to jak ta wyspa jest dzika w większości i w sumie nie zamieszkała, robi wrażenie. Myślę, że będziemy chcieli ją dobrze poznać i chwilę tu jeszcze posiedzieć. Dojeżdżamy do Puerto i zobaczcie, tu już jest ruch. Jest spory ruch dosyć. To jest taki mały jeepneyek. To jest kraj, gdzie nie potrzeba okien, zawsze jest ciepło, także ludzie po prostu sobie siedzą bez okien. A dużo ludzi ogólnie ma maski. Maciek mnie uprzedzał, że właśnie tutaj ludzie mają maski. Ten jakie ma chlapacze, co? Kurczę, jemu kałuże nie straszne. Tutaj mijamy trycykle, to już znacie. Niestety dzisiaj za dużo Puerto wam nie pokażemy, bo już się robi późnawo, a my jedziemy prosto do najnudniejszego miejsca na świecie, czyli do centrum handlowego. Po prostu tak się stęskniliśmy z cywilizacją po siedzeniu w buszu przez tyle czasu, że idziemy na kawkę i poszukać GoPro. I pewnie jutro będę nagrywał, a jeżeli dziś, no to jeszcze dzisiaj coś zobaczycie. W centrum handlowym jest pustawo, przy wejściu sprawdzili nam temperaturę, dali nam alkohol, żebyśmy sobie wymyli ręce. No i odległość, żeby była zachowana w kolejce, to znaczy były takie kropki na podłodze po prostu. W toaletach dbają o to, żeby ludzie nie byli blisko siebie. I tu wam pokażę jeszcze, jak jest dużo ludzi, to jest kolejka. Żeby nie stać blisko siebie, są miejsca. Po prostu około 3 metry od siebie się stoi. Ogólnie pustki tutaj są. A tam właśnie daleko sprawdzają, czy się nie ma temperatury i każą umyć ręce spirytusem. No w sumie cieszę się, że tu nie byliśmy przez ten cały czas, bo tak na chwilę wyskoczyć fajnie, ale siedzieć tutaj przez 3 miesiące w mieście takim, bez plaży, lipa. Gdy już spożywa się kawkę, czy też się je, to można zdjąć maskę, logiczne w sumie. Zamówiłem specjalnie potrójne espresso. Ale wiedzie, ale wiedzie. Igna też robi fotę z kawą. <laughs> Fascynacja normalnością. Tutaj na schodach ruchomych też są kropki, to znaczy kreski, na których należy stać, żeby nie być za blisko siebie.
W ogóle to centrum handlowe to tak całkiem na wypasie jest zrobione. Do tej pory byłem w tego typu miejscowościach w centrum handlowym w Dumaguete na wyspie Negros, to jednak było znacznie mniejsze. I mniej marek i tak dalej. Nie do wiary, nawet sklepy z narzędziami otwarte. No dla was coś zwykłego, ale dla nas po 3 miesiącach Port Barton to jest jednak rewelka. Kino zamknięte, no to logiczne w sumie, bo to na końcu będzie otwierane ogólnie na świecie. Współczuję właścicielom kin. Mac jest zamknięty, ale za to Jollibee, czyli filipiński odpowiednik Maca z troszeczkę jakby to powiedzieć słodszymi sosami jest otwarty. Natomiast tutaj też są właśnie linie i pokazane, jak należy stać. Okej, just a sec. Przed wejściem dostaliśmy takie coś do wypełnienia. Imię, nazwisko, temperatura i długopis, który każdy dotyka. To mi przypomina trochę historię mojego brata, który jak leciał do Hiszpanii przez Szwecję i Niemcy. A to zaraz wam opowiem, bo muszę na spokojnie. Wiem już, co chcę wam powiedzieć. Otóż ten nonsens, który przed chwilą się wydarzył z tym długopisem, który ludzie dotykają jeden po drugim i w sumie przecież się zarażają, nie? To mi przypomina historię mojego brata, który jak wracał z Polski przez Szwecję i przez Niemcy do Hiszpanii, to w Niemczech była taka sytuacja, że cały samolot stał w korytarzu, dlatego że w autobusach trzeba było zachować social distancing, nie można było siedzieć obok siebie i dlatego czekali przez 40 minut razem ze sobą, żeby później zachować social distancing w autobusie. Czasami takie nonsensy się zdarzają, jeżeli chodzi o walkę z koronawirusem.
Salut.
Salud.
Cheers. Tagay, salut, na zdrowie, cheers. A wieczór spędzamy w fajnej restauracji z Christine i z Maćkiem. To jest właśnie ten Maciek, o którego wszyscy pytali. Prawda? To ty przywoziłeś karmę Robowi.
Zdarzyło się, tak.
Maciek, myślę, że z Maćkiem jeszcze pogadamy bardziej w Port Barton niż Puerto Princesa.
Wolałbym, bo więcej mam do powiedzenia na temat Port Barton niż Puerto. Bo tam mieszkam, tam żyję, tam jest moja społeczność cała, przyjaciół.
¿Cómo se llama el grupo?
Los amigos invisibles.
Wenezuelski zespół. Puścili na Filipinach. Świat jest mały. Okej, nadszedł czas na to, żeby pokazać wam mieszkanie, jakie wynajęliśmy, a właściwie nie tyle wynajęliśmy, co jest ono ze zniżek uzbieranych z Airbnb, z reflinków. I jest całkiem na wypasie, jest to połowa domu. Tak to wygląda w środku. Jest nawet YouTube i oglądaliśmy dzisiaj jeden z moich odcinków. Po raz pierwszy w ogóle oglądałem to na telewizorze. Tu jest naprawdę ogromna sypialnia z naprawdę ogromnym łóżkiem, także takie Carringtonowe klimaty dosyć. Tam jest basen na zewnątrz na dole, ale to jutro wam pokażę pewnie. I zobaczmy dalszą część. Tam jest jeden pokój, do którego nie wchodziłem jeszcze. A tu jest łazienka. Piękna łazienka. Zresztą w ogóle to mieszkanie krocie musiało kosztować, to znaczy ten dom. I tu jest jeszcze toaleta.
Robi wrażenie, naprawdę. Mamy tyle przestrzeni. Właściwie nasz domek u Larry'ego, który zresztą bardzo lubimy, no to jest ta jedna łazienka z toaletą, myślę, razem. Fajna odskocznia od Port Barton na chwilę w luksusy. Tak to jeszcze wygląda. Pokażę wam, jak się włączy trochę więcej tych świateł. Bo jest tu naprawdę sporo oświetlenia. Przyjemnie, no przyjemnie, nie powiem. Tak to wygląda kolejnego dnia. Tam jest samochód Larry'ego. Tutaj jest nasz niemały taras. A tutaj jest basen. Zapytajcie mnie, czy jest ciepło. Odpowiem wam, że w tym momencie parzą mnie stopy, więc spadam do środka. Jeszcze raz przejdziemy przez to, przez co przeszliśmy wczoraj wieczorem. Tylko teraz zobaczymy chatę w ciągu dnia. Przestrzeń jest naprawdę przeogromna i mieszkanie jest bardzo ładne. To znaczy połowa domu właściwie, góra. Tutaj chciałem wam pokazać jeszcze ten pokój. Nic tu nie ma specjalnego, no ale jak już pokazuję wszystko, to pokazuję. Spaliśmy tutaj, bo niestety klima w głównym działa za słabo. To są właśnie takie niedociągnięcia. No. Tutaj jeszcze raz łazienka. Tu nie bez powodu jest środek na owady. Karaluch, jaki wczoraj wyskoczył, był największym chyba, jaki widziałem w życiu. I oczywiście jak to karaluchy w Azji latał. Ale najbardziej chciałem wam pokazać tę część, bo światło tutaj gra w taki sposób, że to jest naprawdę coś. Super mi się podoba w ogóle ten projekt, że to jest przeszklone i światło wpada do środka w taki sposób. Piękne, piękne. Jesteśmy na zewnątrz. Abre, porfa. ¿Qué tal el calorcito? Uuu.
No, no, no. No, no, no.
32 stopnie na zewnątrz, samochód cały dzień w słońcu, więc grzeje w tę stronę nawet. A tak wygląda ten dom z zewnątrz. Ładny dom. Mąż tej pani jest Australijczykiem, właścicielki, ona jest Filipinką. I no kurczę, powodzi im się. Myślę, że na oddzielne ujęcie zasługują zabawki w samochodzie Larry'ego. Zobaczcie, tak wyglądają.
Él me dijo que esto era un regalo de California.
Aha.
Este es Tiger, este se llama Fifi, este es Pooh y este es Mini.
Fifi?
Y esto sí, no sé.
No to yo creo que deberíamos comprarles algo también.
Ok. Todo es mentira, ¿vale?
¿En serio? No.
<laughs> Nabrała mnie. Okej, lecimy załatwiać sprawy wizowe. Ignalin prowadzi, a ja się mogę skupić na nagrywaniu troszeczkę Puerto Princesa. Ogólnie Puerto Princesa to takie miasto, o którym mówi się często, że tu nic nie ma. No bo w sumie w porównaniu do reszty Palawanu, no to miasto, zwykłe miasto. Nie za duże, niezbyt przytłaczające, no ale miasto.
Coño, ya llegamos. Dice que ya no.
Okej.
Ah, ya, ya.
Raczej tak jak się przyjrzę, to widzę, że ludzie mają maski, to idą jakieś dziewczyny, które mają maski. Filipińczycy, o tu ciekawa w ogóle opcja, zobaczcie. Wozy strażackie. Filipińczycy są dość karnym narodem i respektują bardzo swojego prezydenta, za którym nie przepadają nasze liberalne media. Ja wcześniej myślałem, że słusznie. Teraz w sumie nie wiem, myślę, że oni w sumie chcą mieć takiego prezydenta, prezydenta Duterte. I dlatego tutaj zamordyzm łatwiej jest wprowadzić z pewnością. Okej, dojeżdżamy na miejsce, a to miejsce to znowu centrum handlowe. A, akurat jakoś mam opory do nagrywania ludzi z bronią, ale koleś tylko skinął, że wjeżdżamy i ludzik. Centra handlowe na Filipinach zawsze mają jakąś taką bardziej rozbudowaną ochronę. Jest to dosyć szalony kraj, może dlatego. Okej, a dlaczego centrum handlowe znowu? No nie dlatego, że chcemy, tylko dlatego, że tu jest wydział imigracyjny i po prostu musimy załatwić sprawy związane z wizami. Będę pewnie w środku nagrywał telefonem, bo nie chcę latać z kamerą i rzucać się w oczy. W sensie zaraz mogą spytać, czy masz pozwolenie, że nie można nagrywać i tak dalej. Ludzie mają maski, ludzie mają tu maski, zdecydowanie. Nie jest to Port Barton.
Tak to wygląda, że w centrum handlowym jest zrobione tymczasowe immigration, pozabezpieczane wszystko, ale wstawili kolesia, który nie mówi po angielsku. Tak więc jeżeli koleś na pierwszym już etapie mówi, że nie mówi po angielsku, no English, i my nie wzięliśmy ze sobą jakichś też papierów z domu, to jest akurat nasza wina, to uznaliśmy, że dobra, chrzanić to. Ignalino wiele lepiej wychodzi włączanie się tu do ruchu niż mi, dlatego że jeździ się tu trochę podobnie do Wenezueli, mniej po europejsku. Praktycznie wszyscy mają maski, co w sumie powoduje, że jest tu trochę mniej atrakcyjnie, w sensie, że chodzenie w masce jest bardzo upierdliwe, a że człowiek w wydziale imigracyjnym w ogóle, ale to w ogóle nie mówi po angielsku, to uznaliśmy, że dobra, to jest znak. Spędzimy tu miło dzisiaj czas, a jutro zostawimy paszporty i odbierzemy je za tydzień. Ogólnie to mamy na tę operację czas do końca czerwca, także w sumie nie ma co się spieszyć. Uwielbiam ten transport publiczny na Filipinach. Coś pięknego. Dobra, idziemy zjeść śniadanie, bo dochodzi druga. W sumie my jak sobie w klimie siedzimy, to spoko, ale na przykład kierowcy trycykli, tacy na przykład jak facet tam z przodu, to współczuję im w tym gorącu. To musi być ultra upierdliwe. Ciekawe wynalazki samochodowe filipińskie. Puerto Princesa, proszę Państwa. No na przykład tutaj macie kierowcę tricykla i on musi w tej masce zasuwać, a mamy 32 stopnie. A przy tym należałoby zaznaczyć jeszcze, że na Palawanie nie ma żadnych odnotowanych przypadków na obecną chwilę. Z tym, że o tyle ma sens ich polityka, że oni nie do końca to kontrolują. Wysyłają testy do Manili, podobno te testy nie wracają i nie wiadomo tak naprawdę, ile jest tych chorych. Dlatego stosują tak radykalne środki.
Po lewej mijamy lotnisko w Puerto Princesa, które jest zamknięte praktycznie od 3 miesięcy. Nawet cargo nie przylatuje, tylko statkami przywożą rzeczy. Natomiast latały stąd tak zwane Mercy Flights. Ula takim wróciła do Polski. Standardowo, tradycyjnie, pozdrawiamy Ulę. Saludos a Ula?
Uleczka. Te extrañamos muchísimo.
Kien?
Uleczka.
Uleczka. No i tak to wygląda, moi drodzy. Widzieliście dom, który wynajęliśmy. Tutaj macie troszeczkę biedniejsze, albo może raczej zwykłe ulice. Filipiny są pełne kontrastów, bardzo ciekawy kraj z ogólnie fajnymi ludźmi, no bardzo skrótowo mówiąc, bardzo skrótowo mówiąc. I ze swoimi minusami, jak każdy kraj na świecie. Tu ciekawa pozostałość chyba po social distancing, ta folia. Parkujemy pod miejscówką, gdzie chcemy jeść, a ja chciałem wam tylko pokazać, bo uwielbiam te znaki Nike'a i różne inne historie związane z religią, z Jezusem i tak dalej na trajkach na Filipinach. Przeróżne rzeczy się tu dzieją na trycyklach. Myślę, że chyba nie muszę wam tłumaczyć, jak się cieszę z tego, że jest kawka. Do tego dochodzi Bulletproof Coffee, której nie zdążyłem nagrać całej, bo już wypiłem część, i kawa mrożona. Także jesteśmy w kawowym raju dosłownie. A tak wygląda pobojowisko po naszym jedzeniu. Wróciliśmy niedaleko domu, idziemy zobaczyć plażę, która jest blisko. Prowadzi tam droga między takimi drzewami. To są chyba te namorzyny, czy jak to się nazywa. Entonces parece que por aquí a veces sale el mar?
Parece que sí, pero estoy viendo unos bichitos que parecen cangrejos. Oh, sí, pero son negros, son rarísimos. Parecen una piedra, ahí está, mira, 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 mira. Mira, mira todos los allá, o sea.
Chyba jakaś gruba impreza. No tak, to jest to miejsce, które było widać z drona. Faktycznie widać, że to wszystko raczej zalewa. Nie jest to plaża marzeń, ale znając Filipiny, to prawdopodobnie woda jest przejrzysta i warto popływać. Jak widać, są tutaj ludzie, którzy pływają, Filipińczycy z tego co widzę. Tak więc spoko. Myślałem, że nie można pływać w Puerto, że traktują bardziej na poważnie zakaz pływania, ale na szczęście nie. Tak więc powiedziałem, że Filipińczycy bardzo przestrzegają prawa i są posłuszni swojemu prezydentowi, ale ma to swoje granice na szczęście. Po trosze są to Azjaci, a po trosze Latynosi.
Tutaj jest fajny krab. A w tle widać Palawan. Okej, czyli krótko mówiąc da się pływać, tylko musielibyśmy się przebrać. Ogólnie jest to miejsce, gdzie przyjeżdżają turyści, ale teraz wszystko jest takie trochę opuszczone. Na szczęście w ogóle można tu przyjść i popływać. Mogłoby być gorzej. Mogłoby być całkowicie zamknięte i pewnie było podczas kwarantanny. Jest kolejny dzień, jest środa i wybraliśmy się w końcu zrobić papiery związane z wizami, z pobytem tutaj. Są zabezpieczenia konkretne, jest social distancing, ale tutaj też jest tak, że długopisy są te same dla wszystkich, których używają wszyscy. Także trzeba myć ręce. Nadaję do was z oblężonego miasta Puerto Princesa. Nie no, żartuję, tak naprawdę wszystko bardzo sprawnie poszło w immigration dzisiaj. Wczoraj było dziwnie, dlatego że koleś, z którym chcieliśmy zagadać, nie mówił w ogóle po angielsku, a dzisiaj pomogli nam, wypełniliśmy wnioski, wszystko trwało dosłownie 10-15 minut i mamy mieć do odebrania po 14 nasze paszporty z wbitymi jakimiś tam wizami i innymi rzeczami. Natomiast my jesteśmy w Robinson's Mall i idziemy napić się kawki. Jak widzicie, jest social distancing, to znaczy ludzie są w jakiejś odległości od siebie wszyscy. Ignalin na mnie czeka. I my też niestety musimy usiąść jakiś kawałek od siebie. Mimo tego, że się znamy. No bo w sumie nie wiedzą, kto się zna, kto się nie zna. No i wszyscy oczywiście są w maskach. Wszyscy są w maskach. Czekamy na wydanie paszportu. A to jest social distancing.
The visa will be till August, right?
Chyba razem nie siedzieć.
Okay, right.
No i gotowe. Ekstra 1000 peso na osobę kosztowało, żeby było to w tempie ekspresowym zrobione, żeby nie czekać 3 dni roboczych. I mamy gotowe paszporty, chociaż mój już nie wygląda jak paszport. Tutaj Wenezuela jakością przebija Unię Europejską, jeżeli chodzi o jakość paszportu, o jakość materiału, okładki. I możemy siedzieć do 20 lipca. Także spoko, jesteśmy już tu legalni. Zaczęliśmy skakać na skakance, jestem cały spocony. Nie wiedziałem, że pieprzona skakaneczka tak potrafi zmęczyć. No tutaj Ignalin ćwiczy, za nią fajna sałata z tyłu i całkiem znośny zachodzik słońca.
I don't think about you anymore, except perhaps when wedding bells ring. I don't think about you anymore, except when I hear songs that you sing. I don't remember how you used to play with your hair to make my soul When you didn't know what you would say, to hide the fact you easily blush. I get along without you well. You just need somebody like you. You, I need somebody I do.